Cześć, witam Was w kolejnym odcinku z Minecrafta. Dzisiaj jest ze mną PatrolowyPatryk, zapraszam na jego kanał.
Siema.
Będziemy dzisiaj robić walkę kitów, także będzie fajnie. Tutaj mamy losownicę taką fajną. Tutaj są kity, nie będę Wam pokazywać, co jest, zobaczycie na filmiku.
No.
Jeżeli chcecie zobaczyć drugą część tego challenge'u, to zapraszam na kanał PatrolowyPatryk, tam będzie druga część challenge'u.
Link w opisie.
Link w opisie, dokładnie. Także kto losuje?
To co, losujemy?
Mogę ja losować, jak nagrywam?
No spoko, dawaj, losuj, losuj.
3. To jest 3, tak? No to nieźle, nieźle.
Czekaj, bo ja mam laga. O, dobra, jestem. To ty wybierz sobie, jaki to masz. Dobra, nie wiem, jaki masz.
Dobra.
Dobra, teraz ja sobie wylosuję, wywalmy sobie. Dobra, co mamy? Różowy, znaczy nie różowy, tylko pomarańcz. Co było pod pomarańczem? Co mogło być pod pomarańczem? Chyba jedynka lub dwójka, ale nie jestem pewien, nie chcę przesądzić.
O kurde.
Ja teraz go nie podnoszę, bo mam laga niestety. Okej, już mi się...
Rzuciłem ci. Smutno mi.
Dwójka, dwójka, Piotrek dwójka i kozak set z koksem, Piotrek set z koksem.
Kurczę.
O kurczę, o kurczę.
Trudno mi będzie, ale spróbujemy. Także za 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, 0.
A nie, czekaj, mam laga. Mam laga, okej.
Zaczynamy.
Kurczę, dobrze, dobrze, mocno, on, Piotrek mocno mnie klepie, ma dobre rzeczy. Aj, mam laga.
No masz laga, masz laga. Dobra, dam ci spokój. Dam ci spokój, bo masz laga.
Dobra, dobra, teraz mam, teraz nie mam.
Ale mi klepie ładnie. Typeczek.
To jest klep... Dobra, klepka gaming, klepka gaming off, Patryczek gaming.
O fuck. PlayStation Gaming. O nie!
Patryk, jesteś godnym przeciwnikiem mnie.
Ty jesteś godnym moim przeciwnikiem. O fuck.
Kurczę, walnij mi z dobrego miecza, nie mam szans, nie mam szans. No nie mam szans, teraz już nie mam szans.
Tak sobie mieczyk mam.
Tylko GG Gaming, Piotrek, GG. Ja nie mam miecza, nie mam miecza. Dobra.
Zepsułem chyba ten kit. Ała!
No.
Ej, to jest dobre. Ten nóg jest dobry. Strzelaj, strzelaj. A gdzie? Nie ma, masz chyba nieskończony strzał.
Uff. No ma nieskończony strzał, bo to jest łuk z nieskończony. A Piotrek, dlaczego ja cię trafiam zawsze, ty jak miałeś ten kit, to mnie nie trafiałeś?
Ja nie wiem. Bo wczoraj sobie robiliśmy takie przygotowanie do tego filmiku.
Ja nie wiem. Próbę. Aj, gona. A w sumie Piotrek nie bij mnie, teraz mogę się zregenerować, okej? No, zapraszam Piotrusia. I teraz puf gaming, puf gaming, puf gaming.
<laughs> Za szybko to strzelasz.
Gaming, kurde. Ach, kurde, mam za słabe. Nie mogę tego napiąć. Nie mam kiedy, nie mam kiedy, nie mam kiedy. Ty za szybko do mnie podchodzisz. I'm rip. Hello, Dream.
Ja tam mam 5 serduszek, ale uciekam, nie?
Puf.
Dobra, ja może dzięki tobie się mogę teraz regenerować. Dobra, mogę tu ściąć na przykład drewno, bo chciałem sobie mieczyk odnowić, wiesz, bo...
Nie, nie, nie robimy takich rzeczy. Były kity, no to chodzi o to, nie zabijamy zwierzątek też.
Dobra, dobra.
O ty, strzelasz we mnie.
No, żeby nie było. Together forever, tu, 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 tu. No dlaczego ta strzała tak wolno leci? Ja nie mogę korzystać z łuku, bo te strzały za wolno lecą, bo są lagi na serwie. O kurde, ale mi zaskoczyłeś przed twarzą.
A!
Okej.
Fuck.
Tylko te strzały do ciebie dolecieć niestety.
Manewrowanie. Poziom noob. Fuck, jaki dream.
Dobra, i po mieczu, po mieczu, po mieczu, po mieczu. Hello, bye dream. Oj, po mieczu, dobra, gaming, gaming, Piotruś gaming, Piotruś gaming. O nie, nawet łuku nie mogłem wybrać. Nie, nie mogę... Kurde, dzięki, że uciekasz, mogę się zregenerować, dobra.
Mi też miło, że mi daje się zregenerować, bo mam no 6 serduszek, to nie jest zbyt dużo. Wolę sobie uciec.
No Piotrek, tylko Piotrek, wiesz, weź pod uwagę też to, że ja nie mogę cię trafić, bo są jakby takie mini lagi na serwie i przez to strzały nie dolatują tam, gdzie powinny.
No mini lagi są, no co zrobić? No takie życie. Taki serwik.
Bo Piotrek mnie teraz dojeżdża, trzeba będzie to zmienić.
Nie zmienisz tego.
Chyba wolno przez środek owce, zmienię to.
Przeznaczenie to jest przeznaczenie, że ja cię dojadę w końcu.
Ale.
W końcu cię...
Uff, forever, <laughs> hahaha.
W końcu dam radę.
Takie odległości, Piotrek?
W końcu ciebie dojadę.
Ale trzeba liczyć na to, że ci się skończy się jedzenie, nie? Jak się skończy jedzenie, to...
Nie, mi się nie skończy. Wziąłem sobie... Mam jeszcze 11 mięska.
O kurczę, to masz dużo. Tu musiałeś dużo sobie do tego kitu mięsa dać.
Dałem sobie 16.
Ja dałem sobie tak z 9 chyba, mi się wydaje. Everything I need. Fajnie, że mam tą nieskończoność, ale i tak mi zaraz łuk.
Dobra.
Wiesz, co jest, Peter, najgorsze, że mi zaraz łuk padnie i nie będę mógł wolę cię bić, nie? Będę musiał się poddać.
Kurczę.
Everything I need.
To jest moja nadzieja.
Okej.
Tylko że moja zbroja też jest super, nie?
Okay. Super, że przecież się rozwala, tak?
Tak, super, nie?
No, Piotrek, znaczy wiesz, ja mam tam skórzane, połowę skórzanych rzeczy, więc ja to mam większy brak szans.
Ale mi też już zostało tylko 9 mięska. Dobra, strzelaj, no strzelaj. Niech się ten łuk rozwali w końcu.
Nie, nie, właśnie nie będę teraz strzelał. Walnę tam na wiwat. Prawie.
Brawo, prawie.
Everything I need.
Moje zadanie to zniszczyć ci zbroję. Wtedy jest git. Wtedy jest winek. Jak ty mi zadajesz 5 serduszek?
No bo nie wiem, tu może ci coś z zbroją? A nie, bo ty nie masz już tych nóżek. Masz słabszą teraz obronę. Dobra, to teraz mogę cię dojechać.
Moja jedyna szansa to, że ci się te strzały skończą.
Dobra.
Znaczy nie strzały, tylko łuk ci się rozwali.
Everything I need.
A nie mogę nawet do ciebie podejść tym łukiem, ale ty grasz na kampera takiego.
No to Piotrek, no wiesz, ty masz ogólnie OP rzeczy bardziej niż ja, więc ja nie mam szans.
Na klepie nie ma szans, ale ty strzelasz z łuku, przez co masz duże szanse.
To będzie strzał życia!
Bo z łuku to ja nie mam, jakby coś, to ja nie mam szans, jak ty z łuku będziesz cały czas do mnie.
Jest, jest, jest! A możemy zbierać swoje rzeczy?
A bierzesz rzeczy, czy... Nie wiem, no bo...
Możemy zbierać swoje...
Wiesz co, nie wiem, bo poprzednio to widziałeś, wczoraj jakby było ten, no to to było trochę niesprawiedliwe. Nie wiem, jak chcesz.
Czy mam je wywalić, nie? Mam wywalić? Bo ja nie mam nic do bicia już. Mam wywalić?
Dobra, dobra, zaczekaj, możesz chwilę poczekać, żebym sobie zrobił?
Tak?
Okej, czwóreczka.
No.
To w czwóreczce...
Czekaj, też mam laga.
Uuu, to też jest całkiem spoko kit.
To poczekaj, bo ja tu mam laga. Jak zawsze przystało na mój komp.
Panie Patryk?
Okej.
Dobra, ja ci daję spokój na razie.
To mam wywalić te rzeczy, czy mogę sobie zostawić?
No, możesz wywalić, możesz wywalić.
No to szkoda, bo nie mam nic, nie mam czym bić, ale spoko. Zaakceptuję te zasady. O nie, mam dietowe budki. Czy tam gówno jakieś inne. Ole, o, ale teraz miałem seryjkę dobrą. Kurde, on ma siekierkę nederite'ową, nie mam szans, nie? Hello. Ale w sumie nie.
Kamienną.
O nie! Nie mam nie. Hello.
Nie!
Jak? Au! Au! Piotrek, how? Ale nie zbieramy rzeczy, które już straciliśmy, nie? Nie możemy zbierać rzeczy, które straciliśmy już.
To już jest koniec, to już jest koniec, nie ma kitów więcej. Nie, jest jeszcze jeden, a mogę go dobrać?
Nie ma... Możesz go wybrać, no bo to jest tyle, ile masz żyć. Tylko nie bierz swoich rzeczy, które straciłeś.
A okej.
Piotrek, ale Winex.
Dobra, nie będę ich brał.
Jeśli to będzie Winek, to jestem GG jestem.
Dobra.
Okej. Jak tylko go ubierzesz, to atakuje, nie? Ja nie mogę.
A zaczekaj, daj mi chwilę.
Nie mogę tracić czasu.
A bo ty masz ten łuk głupi, ja nie mam szans, jak ty masz łuk, nie? Może masz mniej żyć.
O! Jaki strzał. Ty.
Patryk...
O! Piotruś.
Dobra, było małe cięcie, ale już <laughs> ruszamy dalej. Teraz Patryk mnie bardzo rozgniótł.
Ole, trafiłem. O, kurczę.
Bardzo mnie rozgniótł, także
Ale Piotrek jest dobrym przeciwnikiem. Naprawdę potrafi zniszczyć życie, jeśli chodzi o Minecrafta.
po prostu miał farta, jeżeli chodzi o kit, nie?
Więc no...
Jakby miał...
No miałeś na ale Piotrek, ale jak ja ci tym łukiem rozwaliłem, ja tego nie wiem.
No ty mi zadajesz, jak mi raz trafisz z napiętego łuku na maksa, to mi zabierasz 6 serduszek, więc wiesz.
Nie wiem, co się ze mną nie...
O nie, mieczek pewnie.
To tak dużo?
Noż?
Ja nawet nie wiedziałem. Ja myślałem, że z łuku mniej się zadaje, tak szczerze mówiąc.
No tak, ty mnie, jak do ciebie podchodziłem, to mi jeden strzał taki z nienaprężonego, to mi zadawałeś 3 serduszka, więc wiesz.
Uuu, to dużo.
No właśnie.
To ewidentnie miałem duże szanse. Pyk!
No właśnie, ewidentnie te kity słabo dobraliśmy te kity, ewidentnie.
Naprężony.
No może w rewanżyku?
Znaczy no wiesz, to zależy. Bo to przeze mnie, bo ja... W rewanżyku na moim kanale, w moim odcinku na moim kanale, w rewanżyku zmienimy kity, będą trochę słabsze.
Mam nadzieję, że w rewanżyku... Tak, będą, znaczy nie, będzie mniejsza ten.
Żeby nie było.
Dobra, to już mnie zabij, bo to nie ma większego sensu, jak ja będę uciekać przez całą grę.
No, dobra.
Także jeżeli chcecie...
No i słuchajcie, ogólnie troszeczkę się z tymi kitami nie udało, bo kity za mocne.
Dobra, jeżeli chcecie kontynuację na tym kanale, jeszcze jakby była część druga, taki rewanżyk, żebym się mógł zrewanżować no to po prostu na tym kanale, bo druga część będzie na kanale Patrolowy Patryk, link w opisie. No i co ja wam mogę <laughs> powiedzieć? No jeżeli chcecie więcej, jeżeli chcecie odcinek z hardcora, 2 łapki w górę i jest odcinek z hardcora, pojawia się na kanale. Jeżeli chcecie drugą część, 4 łapki i nagrywamy z powrotem kolejną.
No, czyli zapraszamy was na drugą część na moim kanale, link w opisie.
I co, żegnamy się już z widzami?
No i tyle można powiedzieć.
Czy jeszcze nie?
Na F5, na F5.
Żegnamko jest?
Zdejmij zbroję, wywal zbroję.
O, tak jest OP. OP items.
A killnij mnie komendą, co? To będę bez tych. <laughs> Nie no, dobra, nieważne. Także zapraszam was do odcinków na moim kanale i na kanale Patrolowy Patryk. I do następnego. Oj, oj.
No siema, siema.